Siemanko, witam w kolejnym vlogu. Yy, Dzisiaj taka rozkminka. Yy, Zauważyłem, że za dużo czasu spędzam w social media, tak zwane scrollowanko. Każdy z Was yy, wie, o co chodzi, tak? Czyli marnujemy mnóstwo czasu na scrollowanie i przeglądanie tak naprawdę kontentu, który nam nie służy i jest nam do niczego potrzebny. Łapię się na tym, że coraz więcej czasu niestety spędzam na scrollowaniu i teraz wprowadzam całkowity zakaz przeglądania kontentu w social media dla siebie. Po prostu taki post dopaminowy, można powiedzieć, czyli koniec z przeglądaniem przypadkowych treści w mediach społecznościowych. I skupiam się tylko na tworzeniu własnego kontentu do, med- do mediów społecznościowych, a nie będę korzystał z kontentu innych osób, tak? Czyli w myśl zasady z książki Fastlane Milionera M G DeMarco, polecam, bądź producentem, a nie konsumentem treści. Dlatego mm, porzucam social media. Chcę już sobie wyrobić nawyk, że nie scrolluję, tylko tworzę własne treści, vlogi, story, rolki, tworzę nowe produkty cyfrowe, sprzedaję je przez webinar, skaluję swoje działania. Na tym się skupiam, a nie na oglądaniu treści innych osób, bo kiedyś tak robiłem i jakby ten fokus na tworzeniu kontentu, nie muszę mówić, że przynosi korzyści materialne, ponieważ skupiam się na sprzedaży swoich treści, a nie konsumowaniu treści innych osób. Poza tym zauważyłem, że scrollowanie powoduje drastyczny spadek energii, szczególnie jeżeli scrollujemy i oglądamy rolki czy jakieś inne krótkie treści wideo, to rano po przeglądaniu właśnie takich treści na pewno też to zauważyliście, że nikt nie ma energii. Jestem totalnie jakby wypruty, także w ogóle przeglądanie wieczorem mediów społecznościowych to jest kompletne nieporozumienie. No i też trzeba powiedzieć to wprost, że social media są rozpraszaczem. Zamiast tworzyć treść, ja przeglądam treść innych osób i po prostu tracę na tym, tak? Zdrowie, czas i pieniądze, więc taki wprowadzam post od mediów społecznościowych.
Trochę sobie pofolgowałem, ale teraz wracam jakby na stare tory i wiem, że to, to w długim terminie jest bardzo złe. Jakby polecam to, bo wiem, że to działa, bo już przez rok czy dwa kompletnie jakby nie przeglądałem treści innych osób. Teraz do tego wróciłem, ale wiem, że to jest zgubne i także taki wniosek na dziś, że trzeba się wziąć za jaja, <coughs> przepraszam, i skupić na sobie <coughs> i to będzie działać. Dzięki, pozdrawiam, cześć.